Cześć, tu bliźniaczki!
W dzisiejszym odcinku następny film z nadmorza.
A dzisiaj jesteśmy wegetarianinkami przez 24 godziny. No dobrze.
A do takich challenge idealne są żelki Akuku
Wege.
My mamy żelko pianki muffinki
i żelko pianki owocki.
<coughs> My na razie już trochę napoczęłyśmy przed filmem owocki, bo są przepyszne. Ja mam dwa ananasy przyklejone do siebie. O.
Ja mam pomarańcze.
Pychote.
Naprawdę pyszne, polecamy.
Oczywiście jak to w każdym filmiku są z nami
Jotka i Chotka.
Powiedziały
cześć widzowie! No, żelki są pyszne. Dzisiaj mamy
Mają prosty skład, bez żelatyny.
Dzisiaj mamy challenge 24 godziny wege. Znaczy wegetarianki, nie weganki.
To znaczy, że nie jemy mięsa.
No, jakoś idzie z żelkami. Bo są takie pyszne. Pyszne muffinki. Chociaż nie wiem, czy takie pyszne.
Odpowiednie dla...
Skład musimy sprawdzić.
Tutaj możecie sobie skład przeczytać. A teraz
odpowiednie dla... Ja. To na zmianę. Odpowiedni dla wegetarianin i weganin.
Pyszne owocowe smaki.
Bez żelatyny, zawierają pektyny. Co to, przepraszam?
15% soku.
Naturalne aromaty.
Bez barwników i substancji konserwujących. Tak.
Subskrybujcie kanał
I dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich filmów.
Cześć, Jotka Chotka!
Jesteśmy waszymi fankami! Możemy autograf? O nie, pierwsze fanki! Oby to nie były psychofanki!
O nie!
Możemy autograf!
Autograf! Widzimy, że mam wesoło z tego powodu.
<laughs> Okej, my już musimy kończyć, zanim te psychopatki nas dorwą!
Okej, jeśli wam się podobało,
to dajcie łapki w górę, subskrybujcie i do
Pa! Znalazłyśmy już, uciekłyśmy i znalazłyśmy
wielkiego homara z piasku.
Gratulujemy temu, kto go zbudował, bo na pewno nie my. Gratulujemy temu, kto to zbudował, bo to na pewno nie my. Okej, tak jak już mówiłyśmy.
Okej, tak jak już mówiłyśmy, jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie i do następnego. Pa, pa, pa!